Muszę trociny wytrzepać z głowy. Siemano, witajcie w najnowszym odcineczku wiadomości ze stodoły. Chrisa głos w twoim domu. Podajemy numery kont. Tematy dzisiejszego odcinka to Apetor, płyty O S B, gdzie majster szczał w stodole, niesamowita przygoda z pistoletem do pianki montażowej, ile jest traktorów aktualnie na stanie. No mordeczki, świat obiegła taka informacja niedawno o naszym Apetorku. Una, o naszym ulubionym Apetorku. Wszyscy na pewno znacie Apetorka, kim on był. I no cóż, Apetorkowi się zmarło, niestety. Niech mu tam się dobrze w krainie wiecznych łowów żyje. Ale też trzeba przyznać, no on stąpał. Stąpał po krawędzi. <laughs> Dosłownie po krawędzi lodu. Nagrywał fajne filmiki, był bardzo pozytywną osobą, naprawdę. To jest strata. Ja odczuwam, odczuwam w serduszku mocno stratę, bo wiem, że to o jednego dobrego, pozytywnego, fajnego człowieka mniej na tym świecie naszym kochanym, na tym świecie. Ale wiecie, taka strata to powinno skłonić do refleksji troszeczkę was, że takiego jednego dobrego człowieka jest mniej, to naszymi uczynkami powinniśmy sprawiać, żebyśmy też byli dobrymi ludźmi, takimi jakim był Apetorek. A w jakim sensie można powiedzieć, że Apetor był dobry? Przecież ja go nigdy w życiu na oczy nie widziałem. Po prostu ten pan swoimi filmikami przekazywał bardzo pozytywne emocje, pozytywną energię. Filmiki były śmieszne, ale oprócz tego, że były śmieszne, one nie były głupie, były bardzo sympatyczne. Także ten człowiek dużo pozytywnego nam, widzom, przekazywał swoją twórczością i jest bardzo smutno z powodu tego, że już sobie odszedł na tamten świat. Także Chris wyraża głęboki smutek, że Apetorka już nie ma. Cholera jasna. Nie umawiałem się na to lokowanie produktu. Synonim bogactwa. Spójrzcie na to. Ach. Ech. Śmieci. Nie przyszła mi jeszcze maszyna do pompowtryskiwaczy, także jeszcze nie zaczynam tutaj regeneracji pompowtrysków w tej hali serwisowej. Słuchajcie, kupiłem pół tony płyt O S B, haha, ale to brzmi pół tony. Pół tony to jest dwanaście arkuszy. Cena troszeczkę spadła teraz, także stała się trochę, jakby to powiedzieć, cywilizowana, bo to co było ostatnio to jakiś horror. W tej chwili za taką płytę O, jak tam jest na górze. To jest płyta o grubości, już wam mówię, patrzcie. dwadzieścia dwa milimetry, sto osiemdziesiąt parę złotych płaciłem. dwa i pół metra na metr dwadzieścia pięć. I Chris robi sobie, y, robi sobie pięterko, haha, pięterko. Patrzcie. Patrzcie, jakie pięterko. Pięterko. Nie rozkminiłem jeszcze tylko, wiecie co? Bo jak tak płyty sobie leżą, co nie? One sobie tak leżą, to jeszcze między nimi jak się chodzi, to one są takie. Tak dyndają, także coś na pewno muszę konstrukcyjnego tam wymyślić. Ale się teraz pewnie zastanawiacie, jak Chris, jak Chris taką płytę wnosił tam na górę. Jak Chris ją wnosił? Słuchajcie, niezły bajer, kupiłem sobie wciągarkę, patrzcie. Kupiłem sobie wciągareczkę. Ona tam wisi, tam, tam wysoko. I to jest wciągareczka taka, ona chyba do sześciuset kilo. I patrzcie, jaki bajer. Z pilocikiem, hehe. Więc oczywiście żon, małżonka mi pomagała, szanowna. Ta pomagała. Obsługiwała pilota, a ja musiałem tam, wiecie, biegać po drabinie sobie. O tak. Góra, dół. I ja tam sobie łapałem taką płytę i ją tam, wiecie, roztegowywałem. Więc one są wszystkie wtegowane tam na górę. Ej, a może przejdziemy się na górę po prostu, co? Hy, hy, patrzcie. Już troszeczkę podłogi zrobiłem. Tutaj sobie tak docinam te płyty, żeby one tu pasowały. O te, o, przeszkadzają takie. O, o, o to. Y, y, to jest niedobre. A tak poza tym to jest łatwa robota. Jakoś to idzie. I patrzcie, takie fajne robi się pięterko. A, i o co chodzi? O, jak są sobie dwie płyty, to one tak trochę pracują. Znaczy, ogólnie tu jest tak, jakby to powiedzieć, jakieś takie, ta konstrukcja taka miękka jest, no. Ale może się nie zawali pod ciężarem Chrisa. <laughs> Chrisa. I tak naprawdę chodzi o to, że muszę mieć gdzie trzymać części od traktorów. I potrzebne jest mi to pięterko. Patrzcie tutaj, bogactwo. O! Styropianik! A! Ogólnie jest śmiesznie, bo ja się w ogóle nie znam na budowlance. Jest to dla mnie totalnie zielony temat. Więc robię to po prostu tak, jak mi się wydaje logiczne, że to powinno być. Nie znam się na jakichś takich tematach wy-, wykończeniowo takich budowlanych, totalnie. Co gorsza, kurde, okazało się, że Chris ma troszeczkę lęk wysokości. I wiecie, jak ja tu muszę skakać pomiędzy tymi belkami i tymi innymi takimi tutaj gównami, bo to trzeba skakać, bo to jak nie ma, nie było tych płyt, to nie było gdzie stać, trzeba było po tych deskach tu śmigać. To ja wam powiem szczerze, srałem tutaj ze strachu, żeby się nie zwalić, wiecie. W moim wieku spaść z takiej wysokości to już nieciekawie by było, no, nieciekawie. A wciągareczka, patrzcie, o tutaj słabe światełko. Chociaż chyba będzie widać. Tak sobie tam wisi, ona wisi naprawdę na porządnych takich dylakach. I tam sobie lineczka idzie daleko, daleko, daleko w dół. A tam to wiecie, tak się mówi tylko, że o, będę tam trzymał części, to jest niezbędnie potrzebne, to ma zastosowanie logistyczne i tak dalej. Prawda jest jedna. Knieżonka w kur... Postawię sobie tam kanapę, jakiś kawałek stolika i sobie będę miał, jakby to powiedzieć, pustelnię swoją. O. Hi, hi, ha, ha. Coś wam muszę pokazać. Gdzieś tu jest to miejsce. Nie wiem, czy będzie to widać. Raczej już nie będzie widać. Gdzieś tutaj w tym obszarze, gdzieś pod majorem. Zaraz, zaraz wam pokażę dokładnie. Zaraz wam pokażę dokładnie. Chyba tutaj, chyba w tym miejscu. Słuchajcie, latem słyszeliście historię o tym, o tym budowlańcu, co wiecie, co, <laughs> co chodził zaćpany i tak dalej i mi w końcu nie zrobił roboty. To wyobraźcie sobie, ja wam wszystkiego nie opowiedziałem, bo to było tak, że on szczał w stodole. Szczał w stodole. Moja szanowna małżonka któregoś razu mówi, że śmierdzi moczem. Śmierdzi moczem w stodole i ona jakby po zapachu zidentyfikowała, że to nie jest mocz zwierzęcy, czyli nie jest mocz psa, yy, tylko jest mocz ludzki. I padło podejrzenie, że ten mocz wydala ten, ten budowlaniec, co tutaj trzymał swoje rzeczy, mieszał tu jakieś te substancje mieszadełkami i była diagnostycznie przestawiona szafka taka, bo on szczał w miejscu obok szafki, więc postawiliśmy szafkę tam, gdzie szczał i co się okazało, było naszczane obok szafki, także szczał. Szczał w stodole, majster. To jest człowiek po prostu, wiecie, to elita, no to, to, to są wyższe loty. Na szczęście tak, dom, fundamenty obkopałem, wszystko jest porobione, dziurę w ścianie załatałem sam. Yy, blachareczkę zrobił znajomy, zrobił bardzo ładnie, obróbki, także jest domek na zimę gotowy, ale powiem wam coś ciekawego. Słuchajcie, była taka akcja, że jak popada deszcz, Tak chwilę jak popada, to spoko, ale jak popadał deszcz, tak kilka godzin, tak cztery pięć godzin, wywalało korki w domu. Jeden raz, drugi raz chodziłem, te korki włączałem, padło, że w stodole, że stodoła powoduje wywalenie korków. Więc diagnostycznie w stodole wszystko, wiecie, wziąłem śrubokręcik i kabelki wszystkie odłączyłem. Czyli został goły kabel łączący dom ze stodołą. Wyobraźcie sobie, znowu wywalało korki, znowu wywalało korki. Kiedy odłączałem stodołę, tam w domu, w głównej skrzynce, nie wywalało korków. Czyli jakby zwarcie, zwarcie gdzieś na kablu. I słuchajcie, a miałem w tym roku podłączane wodociągi i miałem robioną elewację. I wyobraźcie sobie, rozkopałem najpierw tam, gdzie wodociągi i tam kabelek był po prostu jak nowy z fabryki. Nikt go nawet tam, wiecie, nie tknął. A wyobraźcie sobie, że na obszarze działań pana od fundamentu, gdzie to były jakieś dwa, dwa metry, nie, może jakieś pięćdziesiąt centymetrów miał dostęp do kabla. On go po prostu szpadlem, już wam pokazuję, on go szpadlem, patrzcie, pociapał. I tu nie zobaczycie tego, bo ja akurat rozciąłem w tym miejscu, gdzie było przecięte. On go pochlastał całego, nie? Pochlastał go. On jest cały pociapany. Także miałem taką przygodę jeszcze, szukanie. Szukanie kabla. Gdzie jest kabel przecięty? No był przecięty szpadlem, także ha, ha, taka przygoda. To takie kombo w sumie. Naszczał w stodole, a potem przeciął szpadlem kabel. Takie no, mógł w sumie powiedzieć, no. Mógł powiedzieć o tym, że szcza w stodole, czy o tym, że przeciął kabel. Hmm. Tutaj patrzcie jeszcze w stodole, jak się przyjrzycie, to wszędzie wystają takie farfocelki, farfocelki. Wszędzie gdzieś tam, o tam wystają. Co ciekawe, najwięcej szczelin było tu, gdzie te takie nowe są dylaki, a tu, gdzie takie stare, to nie było szczelin. Tu, gdzie nowe, było najwięcej szczelin. Pożyczyłem od Mariusza pistolet i wyobraźcie sobie, Mariusz, jaki oszust. Jaki oszust. Dał pistolet, patrzcie, piana. Wyobraźcie sobie, że piana montażowa służy nie tylko do naprawy progów w samochodach. Tym można robić inne rzeczy. Niesamowite, jakie rzeczy można tym robić. Wszędzie można to po prostu wpychać. I Maniek mówi do mnie, da, dał mi ten pistolet z pianką i mówi, masz tutaj jeszcze piankę prawie pełna. I mówi, w tym pistolecie jak zakręcisz ten korek, to on może pół roku leżeć i to dalej działa.
Łapiecie, łapiecie o co chodzi, co nie? Mówi, tak pianka, tak wiecie, taki nacisk na to, że prawie pełna, w sensie <clears throat> dwadzieścia <clears throat> złotych. I wyobraźcie sobie, wziąłem ten jego pistolecik. Nie działa, nie działa. Pianeczka niestety zaschła. I teoria, że może stać pół roku, niestety poszła się, wiecie. Więc pianka trafiła do śmietnika. Tam jest taka kulka w ogóle. O, tu jest taka kulka i ta kulka po prostu ona, ona stanęła dęba i nie, nie puszczała. W każdym razie pianeczką tutaj jadę, wszystko uszczelniam i robi się naprawdę przyzwoicie. Słuchajcie, po godzinie grzania yy, nagrzewnicą trzydziestokilowatową tutaj jest prawie pięć stopni. No zobaczcie, jeśli mi nie wierzycie, jest prawie pięć stopni. Można powiedzieć, że to upał. Na zewnątrz jest niecały jeden stopień. Także no, efekt jest. Tak. Drzwi zrobiłem, bo drzwi to było sito takie totalne. Jeszcze muszę tutaj wstawić trochę płyty. Mam jeszcze trochę takiej cieńszej płyty, takiej dwunastomilimetrowej. I tutaj to są to są kambery od Lanosa, co nie? I co ja się nasłuchałem? Eee, bo teraz się stodoła nie otwiera w pełni przez te jakieś rzeczy przykręcone. Kobieto, jak można tak obrażać takie ważne elementy, takie wycięte laserowo z Lanosa? Są kambery, oryginalne kambery. Kto wie, jeszcze może kiedyś będzie jakiś projekt turbo. W każdym razie te drzwi to było takie totalne sito. No to teraz one tak fajnie, bo patrzcie, one... Zrobiłem tak, że one... Widzicie? Mm. Nice. Mm, ale się zasuwają. Mm, ładnie. One tak zachodzą na siebie, także... Gdzieś tam ten taki nizinny, prymitywny gen takiego inż- inżyniera jest. Słuchajcie, nie byłyby to wiadomości ze stodoły, gdybym nie powiedział, jaki jest stan traktorów. Słuchajcie, na chwilę obecną jest jedenaście traktorów, chyba, tak mi się wydaje, aczkolwiek dwa są na części. Tak nie do końca, nie wiadomo, bo jeden to jest taki major, który może dałoby się go skompletować, a może będzie na części. Także wiecie, ostatecznej liczby wam nie mogę podać, ale obiecuję wam, o każdym traktorku będzie oddzielny odcineczek. O każdym typie traktora raczej, bo majorów będzie w sumie chyba trzy, no to bez sensu jest, żeby o każdym kręcić.
Chyba że będą jakieś ciekawe naprawy, no to wtedy coś nagram. Ale generalnie bardzo mam ciekawy traktor. Tak, i to jest Buk. Buk. Pisze się B U K H. Buk. Także to mega ciekawostka. Na razie nic więcej nie będę zdradzał. No i co, zobaczcie, jak ładnie teraz, prawda? Prawda, że ładnie. Jeszcze kawałeczek tutaj tylko wytnę. I drzwi będą jak malowane. Ach, ta stodoła nabiera wyglądu. Tak, to mi się podoba. Widzicie, że wolwiaczka przykryłem, prawda? Wolwiaczek musi być przykryty, żeby brudek na niego nie leciał. Oczywiście ta szarańcza mała przyszła i mi przeszkadzała tu ostatnio. I oczywiście, gdzie idą dzieci? Oczywiście w najbardziej niebezpieczne miejsca, czyli gdzieś do traktora, pod plandekę. To jest herezja. Słuchajcie, co z kotem w ogóle? Wyobraźcie sobie, że kot jeszcze nie ma im, imio, im, im, imienia. Imienia jeszcze nie ma nazwania swojego. Pracujemy nad tym. Imię, nad imieniem pracujemy. No niestety są konflikty, sprzeczność interesów i to jest tutaj problemem w podjęciu, jakby w podjęciu tej decyzji, jakie to imię ma być, ale uważamy, że wyjdzie w praniu. Słuchajcie, staram się wyszkolić go na zabójcę. Robię co mogę. Jeszcze nie jest wykastrowany. Jeszcze czekamy w kolejce. Ostatnio były ptaszki. Chodziły po tarasie sobie ptaszki. Myślę, no taki ptaszek to jest no idealny po prostu target. Otworzyłem okno, wypchnąłem kota. Kot oczywiście od razu ptaszka wyczaił. Ptaszek sobie siedział na poręczy. Kot przyjął pozycję bojową. Próba ataku. Ech, fail, totalny fail. Kot nie doleciał do ptaszka. Nie złapał tego ptaszka. Yy, widać było po nim taką frustrację, zrezygnowanie. No i nie wiem, co teraz z nim robić, jak go szkolić, żeby zabijał te zwierzęta, znaczy te, te szkodniki. Nie wiem, co mu zrobić. Może jakąś sztuczną mysz taką nakręcaną mu kupić, czy coś. Żeby ten instynkt zabójcy w nim obudzić, wiecie. Mówię też swoje, nie karm. Nie karm tego bydlaka. Jak będzie głodny, będzie polował. To nie, oj, kotek jest głodny. Am, am, am. Trzeba dać jedzonka. No i tak. Tak to się kończy. Tak to jest, jak nie masz w domu nic do powiedzenia, no. Tak, o, patrzcie. Pamiętacie to? Dobra, to już wszystko w tym odcineczku. Zimno jest. Już wam powiem, która jest godzina. Powiem, która jest godzina. Jest godzina dwudziesta trzecia. Także, wiecie co? Ja idę do domu, pierdzielę. Starczy tych głupot. Nie, no dobra, jeszcze dotnę tylko ten kawałek płyty i zrobię resztę drzwi, a potem pójdę do domu. To wszystko w tych wiadomościach ze stodoły. Do widzenia.